Witam serdecznie przyjaciół wspaniałych. Mam nadzieję, że dobrze odpaliłem, że mi nie ucięło. Witam, bo czasem tak jest. Nadszedł ten dzień. Mamy to. Set 8 już jest na serwerach oficjalnych. Także gramy. Pierwszy ranked ever w tym secie. Jak mi pójdzie? Nie wiem. Czy przegram? Nie wiem. Bez względu na wynik i tak ten filmik pojawi się na moim kanale. <clears throat> Natomiast zamierzam dzisiaj dużo streamować TFT. Już po wrzuceniu tego filmiku, już po najedzeniu się, więc zapraszam. No dobra, próbujemy rozszyfrować, co tu się wydarzy. <clears throat> Zbieramy parki. Kamilka też jest spoko. Kurde, żadnej tutaj, kurde, nie ma rzeczy takiej, jaką bym chciał. Mam admina. Dobra, weźmy to. Tutaj mam potencjalnie jeszcze taki front. Weźmiemy to. Dobra, tutaj jest pełne skupienie. Mam drugą Kamilkę. Więc chyba weźmiemy takie rzeczy. No i co? Coś tutaj może... Kurde, miałem tego Renegade'a, mogłem też wziąć. Potencjalnie, ale mam łezkę. Łezka nie pozwoli mi grać Kamil Carry. To bardziej już jakaś Soraka carry. Znaczy Soraka to jest dobra w ogóle opcja. To nie kupiło się. Takie rzeczy mam. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. Shojinka plus takie coś. Mam ewentualnie Guinsoo. Kurczę. Może by tak wziąć to i zagrać pod late. Może to jest dobry pomysł.
Dobra, czekajcie, zróbmy tak. Czy to w ogóle ma sens na tym? Nie ma sensu. Dobra, co ja... Jezu, jestem tak kurczę tutaj... O, na Sivir ma sens, Shojin. Dobra, na Sivir ma sens. Czyli po prostu zróbmy tak. I zróbmy tak. Dobra, mam Shojinkę i mam tutaj Chalice of Power. To wygląda jak? Uwaga, uwaga, czy zgadliście? Miss Fortune. Więc pójdę w tym kierunku. Tylko nie wiem, czy nie warto z tego zrobić tank itemu przede wszystkim, zamiast robić Chalice. Kurczę. To jest ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie, natomiast tak będzie lepiej na razie chyba grać. I teraz ustawiam się w taki sposób. Dlaczego nie ustawiam tutaj Sivir? Bo Talon fokusuje najdalszy target. Znaczy najdalszy target w narożnikach. Dlatego... Aha, dobra, już nie jest najdalszym targetem, więc nie ma to znaczenia. Ale jakby to była zasięgowa jednostka, to byłoby bardzo wskazane. No dobra, na razie mamy jeszcze 100 HP. Co to jest? Sure shot. Sure shotek. Nasza Sivir próbuje tutaj uleczyć Galio. No i zobaczmy. A, kurde, no i wpierdziel. Zdarza się i tak. Tymczasem Anima taka jest tutaj. Zrobię prelevel, bo chciałbym się otworzyć tutaj na MF-kę. Potrzebujemy, kurczę, drogich jednostek, żeby grać MF-kę. Najlepiej. Jakaś Leona by się przydała. Jakaś Seju. Jakiś Ekko. Fajne rzeczy. Ale to przede wszystkim Wajkę trzeba brać, jak Ekko jest potrzebny. Dobra, na razie sobie na spokojnie tutaj lecimy. Weźmy sobie jeszcze takie coś. Riven na szczęście level 1. March of Progress. Okej, dobra, dobra. I feel you, bro. Mało dwójeczek mamy na tym stole. Także czekamy na nasze dwójeczki. I liczymy na to, że do tego czasu Galio oraz Riven będą nas tutaj skutecznie trzymać przy życiu. No i oczywiście Sivir, która leczy naszych sojuszników. Bo Sivir teraz podczas ataków leczy. Powiedzcie mi, czy może chcielibyście, <clears throat> żebym zrobił jakiś taki filmik, jakieś omówienie wszystkich czempionów razem z najlepszymi itemkami na nich? Albo może jakiś konkretny filmik. <clears throat> Może macie jakiś pomysł.
Jak macie jakiś pomysł, to dawajcie znać. Dobra, może chociaż mieczyk, albo to, o, to albo to, to albo to. Czogacika weźmiemy. To będziemy mieć już pierwszy tankowny item. On ogólnie powędruje pewnie na Riven. Ostatecznie, ale jakoś tak wyszło, że nie wrzuciłem go na Riven jeszcze.
To serve the greater
Czy to była dobra decyzja? To ja nie wiem, ale może wrzucę go już teraz na Riven. I wrzucimy też... Kurczę, już mi się wszystko myli. Dobra. Tak to wygląda, ekonomia jest, wszystko siedzi! Kurczę, pierwszy rankedzik, spocone dydle, ale powiem wam szczerze, że nie powinienem mieć spoconej dydli, bo to jest, kurczę, niska dywizja. Ludzie już powędrowali pewnie do góry, bo grają od rana. Także my dzisiaj też przykatujemy. Na streamku, jeśli chcesz pooglądać, coś podpatrzeć, jakie błędy robię, może zobaczyć, może jednak coś dobrego zagram, to w opisie masz link twitch.tv/Nosey Nosey. Zapraszam serdecznie, bo zawsze można pogadać, posłuchać muzyki i można posiedzieć razem. Zawsze raźniej, nawet jak grasz rankedy, to raźniej odpalić sobie, posiedzieć, posłuchać.
stands for vicious.
Mamy wajeczkę. Mamy, kurczę, wajeczkę i bierzemy ją szczęśliwie. Chłop tutaj ma takie coś, Warmoga wziął. Uuu, tu już chyba wiem, co się będzie szykowało, będzie pod Kajzę grany. Kajza jest super. Ogólnie, jeśli potrzebujecie kompozycji, wczoraj nagrałem film z kompozycjami. Także zapraszam, można sobie tam wszystko przesuwać i patrzeć, podglądać. Aha, no i oczywiście tier lista na naszym Twitchu, jak zwykle. Także wystarczy przyjść, na czacie napisać wykrzyknik komendy i tam na pewno ta tier lista też będzie pod jakąś komendą. Także jak chcecie sobie na szybko bardzo fajną tier listę zobaczyć, to można. Ale mocny chłop! Nic mu nie zrobiłem. Dobra, nic się nie dzieje. Są jakieś upgrade'y dla nas. Maskoteczka.
No <clears throat> dołożyłbym te Jinx. I chyba tak zrobię, bo dwójka jest jednak lepsza niż Maskot 1. Także tak to wygląda. Dobra, łuk. Łuk też spoko. Giant Slayer można zrobić pod MF-kę. Pytanie, czy ta MF-ka w ogóle będzie mnie kierować, bo nie wiem. Co jeśli nie będzie? W jakim ona stanie teraz jest? No powinna mnie kierować, no. Dobra, teraz kielich mogę już zrobić. Tak myślę. Nie muszę się tutaj obawiać. Zrobię tutaj. Okej, no i co? I chyba czekamy chwilkę. Chyba chwilkę czekamy. Ta łezka, nie wiem, co z nią zrobić. Chyba drugi kielich będę próbował robić z tego, bo co innego. Nie mam pomysłu. Chyba że jakiś... Co? Nie wiem, nie, MF-ka potrzebuje Shojinki i dwóch damage'owych itemów. No to jeśli już, to jakiś Archangels. To chyba to jest dobra droga. Dobra. Przydałoby się też chyba wrzucić trzeci Anima Squad, żeby Jinx już sobie z Rivenką łapały fame. Także zrobimy to teraz. 8 na 20 popchniemy level i wrzucimy Vayne. Niech się stakują nasze ciapciusie. Dobra, fajnie, fajnie, że tutaj wygraliśmy z chłopem, co ma 100 HP.
The ones who were lost.
Augmencik, pod co? Pod czempionów. Uuu, to jest fajne, bo to jest pod fioletka. Tylko że my nie będziemy tego grać. Więc chyba zagramy po prostu pod Riven. Zwłaszcza, że Riven się trafia, może zrobimy ją na trójkę. Miejmy nadzieję, że tak będzie. No i trzeba tutaj obstawić Riven, żeby wykorzystać jej augmencik. Także tak to wygląda. Całkiem solidnie, całkiem dobrze. Jestem zadowolony. Defenderzy dalej dają tyle, ile dawali ostatnio. To dobrze, to fajnie. Pokaż mi tę Shojinkę, bo ja muszę wiedzieć, jak to działa dokładnie.
Ciekawie. Tutaj jest Zoe level 2 i coś pod Alistara. O kurde, nieźle. Ale nie jest to chyba jakieś super kozackie. Dobra. Lecimy z chłopem. Nie, ta Riven powinna tutaj wysolować wszystko z tym pazurem. Mam na myśli ogólnie stoły oczywiście magiczne. Cyk. No dobra. Oczywiście cały czas liczę na to, że mi się ta MF-ka trafi jakoś szybciej. Zobaczymy, jak to będzie. Czy ona się trafi, czy się nie trafi. <clears throat> No i kolejna Zoe, tym razem level 1. Ale widać, że gościu pod nią gra, jeszcze ma coś takiego. O kurde. No pytanie, czy mu się trafi, jak tam chłopy mu podbierają. Na szczęście Riven bardzo wytrzymała na takie stoły z tym pazurkiem. Tanki bardzo ważne w tym secie. Super. Jesteśmy bardzo zdrowi w tym lobby, to nam się podoba. No i co, najlepsze byłoby wziąć po prostu Needless, zrobić tego chyba Archangela. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Też mogę wziąć miecz. No dobra, no to mogę wziąć to albo to. No! Wszystko zabrali? No to... Dobra, dobra, wezmę to, bo to dużo kosztuje. Mogę zrobić blue buff na coś ewentualnie. O, Ekko jest super. Ekko jest bardzo fajnym przyjacielem. Ewentualnie, <clears throat> przepraszam, ewentualnie Redemption. Redemption podobno jest super itemem, jednym z lepszych. O kurde, jakie to value daje. Dobra, to jest super. To jest super, to warto zrobić. Dobry front! Też masz to samo? Też masz to samo. Może ty jesteś tym samym gościem, czy nie? Ja już nie wiem, ale to jest Soraka z Shojinem. Także już tutaj troszkę late game'u chłop dostał, ale mamy Riven, która ma taki item, który może pomoże nam przetrwać te ciężkie chwile.
No niestety, nasz front padł jako pierwszy. I dupka. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej.
It's just business.
Sivir. Jak to w ogóle wygląda? Z tym przegrywamy <clears throat> na pewno. A z tym wygrywamy. Z tym tu już też jest taka jednostka fajna, ale sam nie wiem. O kurde. No nieźle. Ciężkie perspektywy. A to jest ten typ pod Kai'Sa. Dobra, z nim przegrywamy. Trzeba się chyba szerzej rozstawić na te wszystkie klampy, bo on teraz więcej zadaje przez to, że jednostki stały blisko siebie. <clears throat> No my będziemy musieli się chyba niedługo stabilizować, jak oni tak fajnie rolują rzeczy. Ale jeszcze czekamy. Tutaj jakiś Jake Fallen faktycznie sfolował. Lives up to his name, można tak powiedzieć. Podobno Oxforcy są super OP teraz. Czy tak jest? Nie wiem, ale sprawdzimy na streamie najwyżej. My tymczasem jesteśmy wierni MF-ce, której jeszcze nie ma i nikt jej nie kontestuje chyba. Co napawa mnie optymizmem.
Those who were lost.
Chciałbym to wziąć, tylko nie wiem za co. Nie mam za bardzo za co wziąć. Pytanie też, czy Vayne będzie grała w moim stole końcowym. Czy ja to wszystko zmieszczę, jak ja tu chcę te brawlery nastakować z przodu jeszcze. Jeszcze Ekko jakiś ma sobie stać. Ogólnie zamieniłbym Vi z Rell i dorzucił Ekko na kolejnym poziomie. Ale widzę, że ja muszę już kurde rolować po tę MF-kę, bo oni mają jakieś super rzeczy. <clears throat> Jak tak można? Ja mam Sivir level 1. Ale wszyscy po prostu sobie wybrali carry z tego i grają pod to. To jest mądre, to jest bardzo rozsądne. Ale ja jeszcze się nie poddałem. Ja mam jeszcze Loaded Dice. Czy to będzie dobre? Dobra, wezmę to.
Beware.
Ja to wezmę. Bo to jest moja nadzieja.
To jest, kurczę, moja nadzieja. Tamto to jest... Co to jest w ogóle? To jest Ace. Anima Ace chyba, nie? Ale będziemy chyba rolować na Jinx, bo tutaj też Prankster się może pojawić, to akurat będzie upgrade. Wytrzymajmy jeszcze. To to mogę sprzedać. A może spuszuję i dorzucę. I zrobię to. Dobra, i teraz poczekajmy chwilę. I zobaczymy, co to wyniknie z naszego rolowania. Oni mają dobre rzeczy już, kurde, muszę się stabilizować. Pytanie, czy ta MF-ka mnie w ogóle wystabilizuje. Tu jest Renekton trójka, Aszka trójka. Cyber też są świetne. W sensie Cyber, Laser Corps. Też bardzo dobry teamek. Kurde, wiedzą, co jest w mecie, chłopy. Dobra, 31 HP. No niedobrze. Ten już ma nawet pełny buildzik. Wajka trójka nawet tu jest. Boże drogi. Dobra, na razie wezmę tak i spróbujemy. Cyk. Nie wygląda to za dobrze, moi przyjaciele.
Violence
Tutaj rolować? Nie wiem. Nie no, roluję tu.
to serve the greater good.
No i tak to wyszło. Powiem szczerze, że wyszło tragicznie. Nie mam ani MF-ki, ani nie mam nic. O kurczę, to będzie chyba szybka wysiadka przez to, ale dobra. Myślę, jak to w ogóle rozegrać potem. Mam tylko szodzinkę. Nawet jakbym trafił MF-kę, to za dużo mi to nie daje. Nie wiem, czy nie powinienem iść też w Vayne. Ale to dupa straszna. Co ja mam zrobić teraz? Ale mnie ta gra załatwiła. Strasznie mnie załatwiła. Dobra, zrobię tak. <clears throat> No i kurde, się uparłem na MF-kę i nie mam teraz carry. Może jakbym grał jakoś bardziej sytuacyjnie, to może bym miał. Może tutaj jest. Nie ma jej? Miecz albo Needless. Jest też Leona. Może wezmę Leonę. Wziąłem Leonkę. Będzie mogła wejść zamiast czegoś, zamiast Galio.
Najgorsze jest to, że ona ma Chain Vest, który chciałbym zdjąć. Ewentualnie mogę sprzedać Riven. Tylko że problem z Leonką jest taki, że ona nie jest tankiem. Robienie jej pod tanka to jest błąd. Tak słyszałem. Dobra, zobaczmy, co tu jest.
Death. I bring swift death. Beware.
No jest kurde Vayne. No to jak jest Vayne? No to jest Vayne, no co? <clears throat> To jest moja jedyna siła. Vayne level 3. Muszę ją jakoś ubrać. Czyli Vayne zostaje. Oj, oj. No to tak to bym wziął tego Rage Blade'a, nie? Jakbym wiedział. Zamiast Shojinki, ale dobra, może jeszcze się trafi ta. Potrzebny jest Recon, żeby ona w ogóle dodżowała. O tym zapomniałem. Tam jest MFK! O ty ciapciusiu niedobry. <clears throat> To to mogę sprzedać.
Silver of the
Bo tego nie zmieszczę.
To serve the greater good.
Szukamy, może się trafi Riven chociaż jedna. Jakiś Recon, coś. Samira. Kurde, już myślałem, że to MFK. Tu jest Recon. <clears throat> Zamiast czego? Zamiast tego? Brawlera stracę.
I've trained for this.
Dobra, zamiast tego. No i zrobimy tak. Dobra, in Vayne we trust. Czy Vayne level 3 bez itemów tutaj coś zrobi? To jest dobre pytanie. Last Whisper to zawsze jest... To jest dobry item, no. Ale ona potrzebuje więcej. Tutaj może coś znajdziemy, tylko byleby przeżyć. Jeszcze tego tanka biją! O, ciężko! Jezu, jaka tragiczna gra mi wyszła z tego. To miało być takie piękne. No dobra. To jak let's dance, to let's dance. No co tu dużo gadać. Poczekajmy, może ta Riven się chociaż trójka trafi, to byśmy byli wytrzymalsi. No i cały czas myślę o tym, żeby sprzedać tę Leonkę, żeby zrobić Brambla. O, ciężka decyzja. Dobra, jest takie coś.
No i kowadełko. Jest rivereczka. Mogę wziąć... O, tutaj mam to. Dobra, wezmę to. No i tak, levelu już nie wbiję, więc pozostaje mi tylko rolować chyba po MF-kę. Czy ja ją w ogóle zmieszczę?
I've trained for this.
Kurczę. Dobra, zrobię tak. Nie przemyślałem tego, więc muszę to tak zrobić. <clears throat> Ale mam 7 HP, więc chcę, żeby ten item był tutaj na stole. O kurde, co ty tu masz, chłopku? Kai'Sa level 3, o Boże, to jedziemy na tym samym, kurde, trainie. No bijcie tę Kai'Sę. Ona musi paść pierwsza. Ale ona jest taka OP. Dobra, padła. 7 HP! O masakra. Mogę to zamiast Leony wrzucić na razie. Albo Sedżu. Jest też MF-ka. Dobra, sprzedaję to. Sprzedaję to.
Let's get to work.
I teraz pytanie, co ja mam zrobić, jak tutaj tego rekona nie zmieszczę? Może zrobię tak. W ten sposób? Dobra, spróbujmy. Nie wiem, czy to jest mądre, ale próbujemy. Miała być MF-ka, jest MF-ka. Tylko teraz tej tankowości troszkę chyba nie mam takiej, jaką chciałem mieć. O Boże, to ten laser. To tutaj możemy mieć w czapę. Aszka jest podobno jednym z najlepszych carry. Jeden kostowych. O Boże. Nie jestem w stanie tutaj się przebić nawet. No to chyba niestety wysiadka. Bardzo unlucky się to potoczyło, przyjaciele, ale tutaj wygląda na to, że ten set trzeba grać bardzo sytuacyjnie. Ja tego nie zrobiłem. I tak wygląda mój pierwszy ranked. Ale to się zmieni na streamach, zobaczycie. Zapraszam. To był zaszczyt. No i widzimy się, mam nadzieję. Powodzonka, żeby wam poszło lepiej. Całuję w ci.